Witam serdecznie, z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Powracamy do Stellaris z Polską bez DLC i w poprzednim odcinku sobie zakończyliśmy nasze działania zbrojne. Tutaj już nic więcej nie możemy zrobić, musielibyśmy czekać na naszych sojuszników, aby oni podbili terytoria sporne, ale to byłoby czekanie w nieskończoność, dlatego zamiast marnować czas w taki sposób, wymusimy przyjęcie statusu quo i zobaczymy, co się stanie. Gra się zawiesiła, gra myśli, myśli, myśli i wymusiliśmy właśnie ten status quo.
An alien empire has established communications.
Zobaczmy, jak to wygląda. Dobrze, nasz sojusznik pochłonął tutaj to terytorium, które chciał pochłonąć. Dobrze. Pozwolę, żeby gra jeszcze chwileczkę podziałała, bo coś tutaj dziwnego się dzieje. O, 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 o. I teraz już wszystko zaskoczyło tak, jak powinno. I możemy zobaczyć, że Byl podzieli się na dwa państwa. Mamy Byl Dynastic Union, to państwo, z którym walczyliśmy, które nadal posiada cztery światy. Posiada swoją stolicę, bo nie traci się stolicy, dopóki nie straci się wszystkiego innego, jeżeli się nie mylę. I posiada te światy, które zostały przejęte przez naszych sojuszników w międzyczasie. Ale za to to drugie państwo, Beryl Star Commonwealth, czyli dyrektorat naukowy, który przejęli te idee, prawda, które nam przyświecają, to to państwo zajęło całe to terytorium, które my podbiliśmy, poza dwoma układami planetarnymi, które dawno, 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 dawno temu, w trzecim czy czwartym odcinku tej serii, uznaliśmy za własne, żeby lepiej zabezpieczyć to terytorium. Tylko że na ten moment my nie potrzebujemy zabezpieczyć tego terytorium, dlatego też to jest Baestra i to jest Nizatorum. Baestra. Zatwierdź. Przekażemy im system Baestra. Zobaczymy, czy go przyjmą. Tak, przyjmą. I Nizatorum. Ponieważ my i tak mamy problem z imperialną metropolią, nie widzę powodu, aby zachowywać te światy na naszą własność, skoro mamy tutaj wiernego, poddanego nam wasala, który jest zadowolony z tej sytuacji.
I powinniśmy być w stanie z nim długotrwale, przez długi okres czasu tutaj współpracować. Zastąpmy dzielnice górnicze i dzielnice rolnicze miastami na naszym ojczystym świecie. Terra, Ziemia będzie planetą miastem. Niefortunnie nie mamy dodatku najnowszego, prawda, i możemy zmienić ją w Ecumenopolis, ale i tak będzie cała pokryta miastami zwyczajnie. No dobrze, czyli kolejny konflikt zbrojny został przez nas na naszą korzyść domknięty. Możemy wycofać nasze floty do układu planetarnego, w którym pierwotnie mają się one gromadzić. Widzimy, że znów zaniedbaliśmy
Construction complete.
inne światy, prawda?
Research complete.
Skupiając się na wojnie, nie przyglądaliśmy się temu, jak wygląda sytuacja w reszcie naszego imperium. Utraciliśmy troszeczkę dochodów, zysków, prawda, bo część z nich była generowana przez to, że mieliśmy pod swoją kontrolą terytorium, które obecnie kontroluje tylko i wyłącznie nasz wasal. Ta dynastia, prawda, ewangelizujących zelotów, która jest naszym oponentem. Oponentem naszym już nie będzie w najmniejszym stopniu, będzie w stanie nic nam zrobić. Pozostały im trzy układy planetarne, z czego jeden odizolowany. Nie ma takiej możliwości, aby ci byli w stanie zrobić nam cokolwiek. Na ten moment warto było dalej robić porządki w naszej kosmicznej okolicy i na przykład pomyśleć o tym, aby nasi sojusznicy za nas, a może i my wyślemy flotę czy dwie, żeby zwyczajnie zabezpieczyć się przed zelotami, z którymi już wcześniej chcieli walczyć, z Hulfir. Ponieważ Hulfir obrażali nas w międzyczasie, mamy wymówkę, żeby ich zaatakować. Mają tutaj kilka potężniejszych flot, ale wątpię, żeby byli w stanie nam w poważny sposób tutaj zaszkodzić, więc wyślemy nasze floty, żeby się one przeorganizowały. Upewnimy się, że są maksymalnie przygotowane i najprawdopodobniej wypowiemy w przyszłości właśnie wojnę w celu podporządkowania sobie tego terytorium, zwiększenia jeszcze siły naszych sojuszników.
Colony established.
Tylko jedno może odrobinkę nas niepokoić, fakt, że zwiększając siłę naszych sojuszników sprawiamy, że istnieje szansa, że to nie my będziemy przewodzić naszej federacji. Ta szansa jest na dobrą sprawę pomijalna, ale nadal istnieje. Zwyczajnie nie rozszerzaliśmy się wystarczająco szybko i na wystarczająco rozległe terytoria. Dodatkowo sposób, w jaki zarządzamy naszym imperium, również nie jest najrozsądniejszy. Pokażę, gdzie jesteś. I ty wspierałeś badania na Terra. To kontynuuj wspieranie badań. Szczególnie, że teraz mamy robota, prawda? Roboty są nieśmiertelne biologicznie, więc nigdy nie będziemy mieli problemu. O, momencik, mamy duże bezrobocie tutaj. Ciekawe, nawet nie zwróciłem uwagi na to, że mamy duże bezrobocie. A to w takim razie nie możemy budować tutaj luksusowej rezydencji, tylko będzie trzeba wybudować tutaj kolejną poziom strefy handlowej. A musimy ulepszyć podstawowe rezydencje do rajskiej kopuły, aby zapewnić miejsce dla przyrostu populacji. No dobrze, zobaczmy, jak mają się nasze floty. Widzimy, że odrobinkę przekroczyliśmy limit naszej floty. Jest to przekroczenie procentowo tak pomijalne, że nie widzimy nawet jakiegoś znaczącego przyrostu kosztów. Nasze jednostki tak kosztują nas 1000 kredytów w utrzymaniu praktycznie. Myślę, że to będzie właśnie dobry moment, aby do końca wchłonąć tego oponenta naszej ligi. I gdy zabezpieczymy nasze kosmiczne podwórko, będziemy mogli rozważyć starcie z przebudzoną potęgą.
Tylko że ich floty będą naprawdę potężne. Więc nie odpowiada mi to, że bez dodatków, na przykład bez tego najnowszego dodatku, nie możemy, moi drodzy, wybudować takiej specjalnej megastruktury, która daje nam jeszcze większą zdolność, jeszcze większy limit marynarki wojennej.
Research complete.
Szkoda, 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 że nie możemy po to sięgnąć bez DLC. No ale cóż poradzić, nic nie poradzimy w tym zakresie. Sprzedamy stopy, bo nie mamy co z nimi zrobić. No ale widzimy, że na rynku wszyscy kupują stopy. Więc problemem jest to, że nie mamy w co zainwestować, jak gdyby po prostu jest tak. Mamy tak duże zyski w praktycznie każdej domenie, że toniemy w pieniądzach. Nie wiemy, co z nimi zrobić. Można było też pomyśleć o zabezpieczeniu naszej północnej granicy, tylko oni są częścią, nie ma, tylko status zrzeszenia. A pakt o nieagresji, pakt o migracji. O, nie jest częścią żadnej federacji, czyli właściwie moglibyśmy też zdecydować się ich wchłonąć. Ale pytanie, prawda, otwarte do wszystkich, na ile obserwowanie tego typu zmagań jest tutaj dla Was, moi drodzy, ciekawe zwyczajnie. Bo nie wiem, na ile kontynuować, prawda, taką serię, na ile Was ona realnie fascynuje. Jeżeli macie jakieś sugestie, bo ten materiał powinien pojawić się w niedzielę, a jeżeli macie jakieś sugestie, to podzielcie się nimi. Czy chcielibyście zobaczyć jakąś nową serię ze Stellaris? Chcielibyście zobaczyć może jeszcze jakąś inną grę? Co wy, moi drodzy, chcielibyście z mojej strony zobaczyć?
Construction complete.
O, Jeden ze światów, który znajduje się w federacji z
Research complete.
bardzo miłą cywilizacją, z którą wolałbym być przyjazny, zdecydował się uklęknąć przed
Construction complete.
nowo powstałym imperium. Raczej nowo wskrzeszonym, prawda? Czy ja źle to przeczytałem? Nie, źle to przeczytałem, po prostu jeszcze jakieś imperium było w to zaangażowane, nieważne. O, możliwości administracyjne, tak. Jak najszybciej, jak najwięcej możliwości administracyjnych. Widzimy, to jest chyba niewłaściwy czas. On powinien się ulepszyć.
Research complete.
No. Ciekawe, czyli dzięki temu, że możliwości administracyjne się zwiększają, zmniejsza się koszt technologii ze względu na przekroczenie, to z każdym kolejnym opracowaniem możliwości administracyjnej kolejny poziom możemy opracować szybciej. Intrygujące. Myślę, że w tym odcinku nie wypowiem żadnej wojny. Zaczekam na wasze ewentualne sugestie w międzyczasie i będę rozglądał się po naszym imperium. Czym mógłby tutaj jeszcze się zająć? O, można ulepszyć ten świat. Tutaj przydałoby się więcej mieszkań. No, to jest dość mały światek, a być może warto było tutaj stworzyć przetwórnię i uczynić to kolejnym światem rafinerią. To nie jest taki zły pomysł. Małe światy mogą być właśnie światami rafineriami. Już pamiętajmy, moi drodzy, że rafinerie, prawda, mają jeden budynek na jeden slot, jeden slot co 5 mieszkańców świata, a więc
Construction complete.
Na większych światach zwyczajnie nie wykorzystamy wtedy całej tej populacji, jaką możemy na takim świecie umieścić. A na mniejszych światach i tak nie mamy wystarczająco dużo miejsca, aby jakąś większą pulę populacji, aby jakaś większa pula populacji mogła na nim mieszkać. Widzimy, że mamy problem ze stopami. Takiego problemu nigdy nie mielibyśmy, gdybyśmy mieli dostęp do superstruktury, najprawdopodobniej, ponieważ moglibyśmy zwyczajnie takie superstruktury konstruować ze stopy właśnie. I ten odcinek będzie krótszy najprawdopodobniej, bo jest to odcinek ze znakiem zapytania, prawda? Czy będziemy kontynuować tą serię, czy uważacie, że dopiero co kupiłem minerały. Nie mam co z nimi zrobić, prawda, więc je sprzedaję, kupuję, marnotrawię kredyty energetyczne. Można wybrać korzyść z rozwoju. To też jest jedna z decyzji, które możemy podjąć, jeżeli będziemy chcieli kontynuować tę rozgrywkę.
Construction complete.
Ale te fluktuacje tego, ile zasobów potrzebujemy, są intrygujące. Muszę przyznać. Mam dziwne wrażenie, że zwyczajnie gra gdzieś się buguje, dodaje mi populacje, których nie powinienem mieć. No zobaczcie, mamy 2111 2111 populacji, prawda? Bo nie wiem, jak to można w miliardach może liczyć. Nie mam zielonego pojęcia. Dobrze, kupmy rzadkie surowce, żeby zrobić sobie choć odrobinkę przestrzeni pod sprzedaż stopów. I co dalej możemy zrobić na tych światach? Naprawdę niewiele rzeczy nam tutaj jeszcze zostaje do zrobienia. Możemy co najwyżej ciągle, prawda, inwestować w odpowiednie edykty. Możemy starać się naszą cywilizację rozwijać.
Ale cywilizacja jest już na takim etapie, prawda, szczególnie z tym naszym typem zajmowania się społeczeństwem, gdzie niezależnie od tego, prawda, jaki jest twój status zatrudnienia, nie masz problemów z egzystencją, bo znajdujemy się, prawda, na tym etapie postniedoborowym, to imperium najprawdopodobniej w rzeczywistości miałoby znacznie większe problemy na płaszczyźnie społecznej.
Construction complete.
Ta gra aż tak bardzo nie emuluje, prawda, tych tendencji społeczności do samoanihilacji. Tutaj, prawda, mamy jakieś frakcje polityczne, które nie do końca lubią to, co się dzieje, ale nawet nie próbują się odłączyć. O, intrygujące. Mamy frakcję, która jest idealnym niemalże przeciwieństwem tych wszystkich idei, które ucieleśniamy. I ma ta frakcja jednego przedstawiciela. Intrygujące. Materializm, ksenofilia, egalitaryzm. To są główne trendy. Ksenofilia została zaimplementowana przez jednego z liderów, którzy zostali wybrani. Jeżeli dobrze pamiętam, to on właśnie dużą presję na ksenofilię postawił. I mimo że tego lidera już dawno z nami nie ma, to i tak efekty jego działań będą z nami jeszcze przez eony, prawda? No bo trzecia część populacji wyznaje te ideały, które on zaszczepił.
Special project complete.
On czy ona, nie pamiętam już, który to lider był wówczas.
Special project complete.
Zapomniałem, prawda, opracować jeszcze zbadać jeszcze jednego typu obcych, który to bonus przydałby nam się w ramach wcześniejszych zmagań wojennych, bo zapewnia większą zdolność do uniknięcia wrogich strzałów.
Widzicie, moi drodzy, prawda, imperium olbrzymie, możemy rozbudowywać dziesiątki światów, możemy skolonizować jeszcze więcej światów, jeżeli taka byłaby nasza wola. Przynajmniej mamy na co wydawać minerały.
Construction complete.
Jeżeli będziemy chcieli kontynuować, prawda, tą serię, to przynajmniej mamy na co wydawać minerały, jeżeli taka będzie nasza wola. Dodajmy strefę handlu. Zobaczmy, jak przyrasta nam populacja.
Research complete.
Kolejny poziom wytrzymałości pancerza. Te technologie, prawda, są nieskończone, możemy je opracowywać i opracowywać i opracowywać i opracowywać. Wstrzymajmy się od wybrania kogoś stąd i zobaczmy, kto zostanie wybrany.
Construction complete.
No dobrze. Co ciekawe, prawda, mimo że nasze imperium ma pewnych liderów spoza gatunku podstawowego, to żaden z tych liderów nigdy nie miał szansy kandydować na urząd dyrektora generalnego. Jestem ciekaw, z czym to się wiąże. Czy to jest zupełnie losowa szansa, czy jakieś ukryte przesłanie, nie zainicjowane przeze mnie. Proszę, proszę. Widzimy, że wreszcie na niektórych światach możemy, na niektórych światach podbitych, prawda, możemy dodawać nowe struktury i zapewniać miejsce pracy tam, gdzie tych miejsc pracy zupełnie, zupełnie nie było, bo nie mogliśmy fizycznie zmieścić dodatkowych struktur. Widzimy również, że gra dość znacząco spowolniła. I to jest, prawda, kolejny z czynników utrudniający nam rozgrywkę.
Construction complete.
Niewiele ciekawych rzeczy się dzieje, a gra działa coraz to, coraz to, coraz to wolniej. Nasi sojusznicy mają taki sam kolor jak my.
Dość trudno się w tym połapać. Widzimy, prawda, że kontrolujemy prawie że połowę galaktyki. Gdybyśmy zdecydowali się podbić Hulfir i Sildor, to ta połowa galaktyki nie byłaby niemalże, tylko w pełni kontrolowalibyśmy połowę galaktyki.
Research complete.
Czy jest to cel, po który chcemy sięgnąć? Jest to możliwy cel. Ale czy powinniśmy? To jest dobre pytanie.
Construction complete.
Więc podzielcie się swoją opinią. Jeżeli uważacie, że powinienem kontynuować tę serię, dajcie znać w komentarzach. Domyślnie raczej wydaje mi się, że pokazałem tutaj większość interesujących rzeczy.
Construction complete.
Optymistycznie zakładałem, że cokolwiek z tego było dla Was interesujące.
Construction complete.
O i ten świat w większości ma od tej pory składać się z laboratoriów badawczych. Już ma potulne wędrujące lasy, które zwiększają badania socjologiczne z jego powierzchni. Dobrze. I tak jak mówię, na ten moment byłoby to na tyle, prawda? Gdybyśmy chcieli, to moglibyśmy podbić Hulfir, podbić Sildor, moglibyśmy wysłać nasze floty i zacząć walczyć z Bagatta, czy Bagatta?
Construction complete.
Nie, dobrze powiedziałem chyba. Widzimy, że oni również stawiają sobie bramy kosmiczne, czyli wystarczyłoby zająć taki układ planetarny i nagle możemy przerzucać całą naszą flotę, prawda, do niego. Dzięki właśnie sieci bram gwiezdnych.
Construction complete.
Będziemy musieli im później podziękować za to, że przygotowują dla nas infrastrukturę, żeby łatwiej nam się ich podbijało. A na ten moment ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia być może w odcinku kolejnym, jeżeli taką wolę wyrazicie. Do zobaczenia, moi drodzy. Hej, hej!